oh yeah Wszyscy wierzymy, że talent to kwestia szczęścia. A może szczęście to kwestia talentu? Nie opuszczę cię. Jeśli będzie trzeba, pójdę do sądu. Mam prawo do ojcostwa. Chcesz się bić? Uderzysz mnie? Zadzwonię do sędziego dla nieletnich. Dowie się, że mam ojca boksera. Co? Kilka siniaków, niewinna minka i po sprawie. Lata z Almą Rey nie poszły na marne. Nauczyłam się kłamać. Nie poznaję cię. Bo mnie nie znasz. Przepraszam, jeśli podniosłem głos. Zrobiłabyś to? Jasne, jestem do tego zdolna. Udowodnię, że nie wiesz, na co mnie stać. Dzięki za ratunek, ale umiałabym się obronić. Rozumiem Cię. Z Miguelem dzieje się to samo Płacze przez całą noc Rano nie może wstać Nie opowiadaj o nim Nie obchodzi mnie to W końcu będziecie musieli porozmawiać Łączyło was coś wyjątkowego i wspaniałego To nie w porządku, gdybyście rozstali się w taki sposób bardzo mnie skrzywdził. Tym bardziej powinnaś z nim porozmawiać. Wyjaśnijcie sobie wszystko raz na zawsze. Chłopaki są przy drugim basenie. Tam znajdziesz Miguela. Czemu narzekasz? To idealna sytuacja. Wolałabym, żeby rodzice dali mi spokój. Twoi przynajmniej się tobą interesują. Czuwają nad tobą. Jasne. Rozmawiacie o rodzicach? Tak, ale nie jesteś tu mile widziana. Nie rozmawiamy z tobą. Przygotowuję pracę na lekcję o rodzinie jako podstawowej komórce społeczeństwa. Interesuje mnie Wasze zdanie na ten temat. Ja Ci nie pomogę. Sama się nad tym. Nętrz. Daj spokój. Rozmawialiśmy o tym, że jedni rodzice są na a inni w ogóle nie interesują się swoimi dziećmi. Rozumiesz? Jasne. Ale weźmy przykład Luhan. Mówię poważnie. Tak, ale. Biedaczka nie ma rodziny. Nikt jej nie chroni. W tym przypadku chyba lepiej, gdyby została adoptowana. Możliwe. Postawcie się na moim miejscu. Luchan chciałaby mieć rodziców, ale tacy jak moi zatruliby jej życie. A jak zareagowałybyście na wiadomość, że zostałyście adoptowane? Byłabym im wdzięczna. Chcieli się podzielić tym, co mają. Ja jestem pewna, że mnie nie adoptowali. W takim wypadku kochaliby mnie bardziej, a nie źle traktowali. Uważam, że rodzice Cię kochają i to bardzo, ale może nie umieją tego okazać. O co Ci chodzi? Przyszłaś prawić mi kazania? Naprawdę, mam cię dość. Nie jest zła, bo nie może dogadać się z Diego. Spróbuję ją uspokoić. Spokojnie. W życiu spotykają nas różne rzeczy. Gdzie reszta? Na zewnątrz. Więc chodźmy. Muszę rozmówić się z Diego. Miguel, chodź pogadać, ale on cierpi. Co z naszymi rozgrywkami? Na razie nic nie wiadomo. krążą jakieś plotki. Może wkrótce się czegoś dowiemy. Może nas zdyskwalifikowali? Oby nie. Dobrze zagraliśmy. Właśnie. Po mistrzowsku. Jest tam. Nie rozumiem, po co tu przyszłaś? Zerwał z Miją. Mam go dla siebie. Rozstali się? Tak. Muszę szybko korzystać z okazji. Pomożesz mi. Co mu powiesz? Że nie jesteś w ciąży? Dla mnie hamburger. Pilar, weź wolne popołudnie. Pójdziemy obejrzeć mieszkanie z tarasem i basenem. Nie mogę. Czemu? To nie potrwa długo. Anita już poszła. Muszę pomóc Majrze. Podoba mi się twoja odpowiedzialność, ale nie ma dużego tłoku Mieszkanie jest niesamowite Chętnie poszłabym z wami, ale muszę tu zostać Popołudnia zawsze są spokojne, idź Widzisz? A może nie chcesz? Czemu tak dziwnie się zachowujesz? Ojciec znowu coś ci naopowiadał? Nie skłócisz nas Nie o to mi chodzi on cały czas stara się to naprawić. Jak duży jest ten basen? Nie obchodzi mnie to. Ona naprawia, a ty psujesz. Nie chcę tak. Nie zależy jej. Kawy? Herbaty?